Siema, tu Wahacz. Peugeot 308 okazuje się być naprawdę uniwersalnym w konfiguracji samochodem, ponieważ można mieć go jako elektryka, diesla, zwykłą hybrydę i hybrydę plug-in i to wszystko można zestawić albo z nadwoziem hatchback, albo kombi. Ja sprawdzę, co ten model sobą reprezentuje, gdy wybierze się wariant bardziej rodzinny SW, a także z hybrydą plug-in. Rozwijając przegląd układów napędowych, to elektryk cechuje się mocą 156 koni mechanicznych i ma akumulatory 54 kWh. W przypadku diesla mówimy o trzycylindrowym silniku 1.5 Blue HDI 130 koni. Zwykła hybryda oparta jest o też trzycylindrową benzynę 1.2 i układ rozwija wtedy 145 koni mechanicznych i zastąpiła ona jakiś czas temu benzynę 130 koni. Z kolei hybryda plug-in to silnik benzynowy 1.6 o 4 cylindrach, który ze wsparciem układu elektrycznego oferuje łącznie 195 koni mechanicznych. W tym przypadku również można mówić o przetasowaniach, bo kiedyś były dwa warianty plugina, 180 albo 225 koni, a w chwili obecnej zostały one zunifikowane. Bez względu na układ napędowy, w 308 dostaje się agresywny i wyrazisty design nadwozia i obecny jest on w tym modelu zawsze, nie zważając na wersję wyposażeniową. Nie jest oczywiście tak, że różnic wizualnych wcale nie ma, ale nawet zestawiając testowaną topową wersję sportowo brzmiącej nazwie GT z podstawowym Style, dostaje się jedynie drobniejsze zmiany, jak inny wzorek na trapie chłodnicy, niewielkie dokładki na zderzakach czy progach, albo oczywiście ciekawsze wizualnie felgi. Maksymalnie w tym modelu można mieć osiemnastki, które w testowanym egzemplarzu za 1000 zł zostały podmienione na takie z czarnym wykończeniem, aby budować mroczniejszy charakter z lakierem za 2700 zł. Osobiście przyznam, wolę Peugeota 308 w jaśniejszych barwach, ale nie zmienia to faktu, że model ten ma naprawdę ciekawy wygląd i też nieoczywisty jak na auto tego typu, co jeszcze może podwyższać ocenę. Wnętrze 308 oparte jest o typowy dla nowych Peugeotów projekt nazwany iCockpit, gdzie dostaje się wyraziste linie, trochę jak z jakiegoś statku kosmicznego, a także wyróżniającą się niewielką kierownicę, nad którą dostrzec można zegary. Mnie iCockpit niezmiennie się podoba, w takim w sumie zwykłym modelu to ciekawe rozwiązanie. Odbiór iCockpit mocno zależy od tego, czy ktoś znajdzie przy takim układzie odpowiednią dla siebie pozycję za kierownicą, czy też nie, no i też od indywidualnych preferencji. Ja nie miałem problemów z takim ustawieniem fotela, aby nie zahaczać nogami o kierownicę, a zarazem dobrze widzieć zegary, więc w pełni mogłem docenić zalety iCockpit, bo małą kierownicą obraca się sprawniej niż taką o standardowych gabarytach, a przy okazji znacznie przyjemniej, więc taki projekt jest sporym wyróżnikiem i plusem Peugeotów w ogóle, wliczając w to 308. Na kierownicy z lewej strony mamy przyciski odpowiadające za sterowanie asystentami bezpieczeństwa, a z prawej strony obsługuje się system audio, a także telefon. Jest to wygodnie rozmieszczone. Aby zmieniać zawartość elektronicznych zegarów, wciskać trzeba lewą manetkę, a obsługa komputerów podróżnych to manetka prawa. Do ergonomii tego również nie mam zastrzeżeń.
Decydując się na wersję GT 308 i jeszcze trochę dopłacając, można mieć zestaw wskaźników z efektem 3D. Polega on na tym, że na środku obecna jest dodatkowa warstwa wyświetlająca. Trochę widać to, gdzie ona się zaczyna, ale nie jest to specjalnie zwracające uwagę. W każdym razie dzięki temu te niektóre informacje, które na środku się pojawiają, są wyświetlane nad resztą, co może pod kątem użytkowym różnicy nie robi, ale jest naprawdę fajnym bajerem. To, co się wybierze z menu, eksponowane jest w sposób czytelny, chociaż sam ekran do ogromnych nie należy i moim zdaniem mógłby być trochę większy, no ale wciąż nie ma się za bardzo do czego doczepić. Aby wejść w posiadanie zegarów 3D w kombi, wydać trzeba 5700 zł ekstra, ale za te pieniądze dostaje się także trochę innego wyposażenia w pakiecie, bo kamery 360 stopni, elektrykę klapy bagażnika, czujnik jakości powietrza w klimatyzacji oraz tryb półautonomicznej jazdy do aktywnego tempomatu. Pakiet jest zatem przyzwoicie wyceniony, nie tak aby obowiązkowo powinien znaleźć się na pokładzie, ale wart rozważenia, gdy ktoś szuka Peugeota 308 na większym wypasie. Kolejną rzeczą zarezerwowaną dla wersji GT, ale tym razem dostępną bez dopłat, jest dodatkowy ekran pod tym głównym nazywający się iToggles i służy on do umieszczania kilku skrótów takich na stałe, aby nie trzeba było do nich sięgać, gdy na przykład będzie odpalona nawigacja albo inne jakieś menu na tym ekranie, one zawsze są na dole i to jest ok, przy czym jest to moim zdaniem trochę zmarnowany potencjał, ponieważ tutaj można tylko umieszczać skróty, ewentualnie można takie niestandardowe skróty umieszczać, że na przykład będzie ustawiona temperatura po stronie kierowcy na 19 stopni, wtedy jak się zmieni tą temperaturę na 20,5, no to można ją sobie zmniejszyć w ten sposób, ale wolałbym, żeby tutaj na przykład były jakieś suwaki do zmiany temperatury czy siły nawiewu, ponieważ nie ma w 308 fizycznego panelu klimatyzacji, jest tylko kilka przełączników na przykład do odparowywania szyb, ale właśnie temperatura, siła nawiewu, to wszystko musi być sterowane z menu takiego dedykowanego albo z jakiegoś widgetu, więc moim zdaniem właśnie gdyby tutaj można było te widgety sobie też umieszczać, to byłoby lepiej, no ale wciąż obecność tego iToggles wypada na plus. Na ekranie głównym te widgety mogą już być albo mniejsze, albo większe, może być też sporo innych widgetów na takiej samej zasadzie jak w przypadku modyfikacji zegarów. Można sobie dobierać to, co będzie się wyświetlało na tych poszczególnych kartach. Znowu mamy 5 maksymalnie do wyboru i można naprawdę dużo rzeczy i dokładnie, precyzyjnie sobie dostroić, więc to jest bardzo fajne rozwiązanie, sprawiające, że właściwie nie trzeba zagłębiać się w jakieś menu bardziej, aby te podstawowe rzeczy związane z działaniem systemu audio, czy tego typu sprawy ogarniać. Jeśli chodzi o szybkość działania, to jest moim zdaniem ok. Te animacje trochę to wszystko spowalniają, ale gdy się jednak korzysta z tego systemu, to ja osobiście nie miałem z tym problemów. Interfejs jest czytelny poza trochę ustawieniami, które kuleją, to znaczy te kategorie czy coś. Moim zdaniem można by to było trochę lepiej opracować i podzielić na te kategorie, no ale nie jest źle. Ogólnie system mnie problemów nie sprawiał. A gdyby ktoś chciał skorzystać z Android Auto czy Apple CarPlay, to jest bezprzewodowe połączenie. Jeśli chodzi o zdolności ładujące, to tutaj ukryta jest indukcyjna mata. W sąsiedztwie mamy złącze 12V, USB-C. W podłokietniku mamy kolejne USB-C. Z tyłu mamy kolejne dwa USB-C, jakieś jedno USB-A moim zdaniem dla większej kompatybilności by nie zaszkodziło, chociaż patrząc na te złącza można odnieść wrażenie, że mamy tutaj do czynienia z USB-A, ponieważ te ramki widać, że wyraźnie zostały jeszcze wyprodukowane w czasach dominacji starszego złącza i po prostu zostały jeszcze zastosowane przy nowym. GT wprowadza również inne materiały we wnętrzu. Na desce rozdzielczej i drzwiach pojawiają się jaśniejsze wstawki o ciekawszej fakturze, też mamy czarne słupki, a decydując się na najbardziej zelektryfikowane warianty dochodzą szwy w żółtym kolorze. Poza tym Peugeot 308 ma ogólnie dobrej jakości materiały, na podszybiu czy drzwiach w bardziej eksponowanych miejscach występują miękkie, przyjemnie wyglądające tworzywa, nie ma też tutaj dużych obszarów czarnego, błyszczącego plastiku. GT dodaje również trochę wyposażenia funkcjonalnego. Podstawowa wersja oferuje przyzwoity poziom, to znaczy bez żadnych bajerów, ale z tych najistotniejszych rzeczy jedynym wyróżniającym się minusem jest brak kamery cofania. Poza tym mamy dwustrefową klimatyzację, też 10-calowy ekran, trochę systemów bezpieczeństwa czy światła LED, więc jeździć się da. Środkowe Allure mogłoby nazywać się właściwie Style Plus, bo za 4850 zł ekstra dochodzi tam głównie wspominana kamera z czujnikami, poza tym lepsza tapicerka i automatyczne światła drogowe, więc trzęsienia ziemi nie ma. Najistotniejsze rzeczy wprowadzane przez GT to matrycowe światła, a także dostęp bezkluczykowy. Poza tym dochodzi w niej sporo drobniejszych elementów, czasami bardziej użytkowych jak relingi dachowe albo pokazywane iToggles, a czasami mniej jak dekoracyjne oświetlenie kabiny albo inna tapicerka i felgi. Chcąc doposażyć samochód do poziomu egzemplarza testowego, trzeba dorzucić jeszcze sporo pieniędzy na opcje płatne ekstra, bo poza pakietem za 5700 zł z zegarami 3D, o którym mówiłem, gdy zamówi się jeszcze lepsze audio Focal z panoramicznym dachem za niemal 10 tysięcy złotych, lepsze fotele AGR z elektryką czy inny lakier i felgi, to wychodzi dopłata w okolicach 24 tysięcy złotych i cena takiego samochodu w wariancie z hybrydą plug-in jest na poziomie 204 800 zł, zatem naprawdę grubo cenowo jest to już propozycja dla mocnych entuzjastów tego modelu, ewentualnie takich, którzy ustrzelą solidny rabat i ogólnie kilka rzeczy, wcale nie jakichś ekstrawaganckich, jak na przykład podgrzewane fotele widziałbym bez wymogu dopłaty. Fakt jednak zostaje, że testówka jest naprawdę dobrze doposażonym autem i też całkiem szybkim, zdecydowanie najdynamiczniejszym ze wszystkich oferowanych układów napędowych w 308 SW. Tak wygląda w testowanym egzemplarzu przyspieszenie od 0 do setki.
A tak od 90 do 140 km na godzinę. Układ napędowy składa się tutaj z silnika benzynowego 1.6 150 koni, z którym połączona jest jednostka elektryczna generująca 125 koni mechanicznych, co łącznie daje przytaczane na wstępie 195 koni, przenoszone wyłącznie na przednią oś. Względem plugina 225 koni dostępnego wcześniej, obecnie dostaje się słabszy silnik spalinowy, za to mocniejszy silnik elektryczny. Zwiększyły się też akumulatory z 12,4 do 14,6 kWh netto i zasięg elektryczny, jaki uzyskałem przy letniej pogodzie, to nie robiące większego wrażenia około 50 km, zatem wykorzystać potencjał plugina można tutaj głównie ładując go u siebie przez noc w garażu. Wtedy ze zwykłego gniazdka 230 V można samochód naładować do pełna prądem zmiennym w około 7,5 godziny. Chcąc to przyspieszyć, można użyć wallboxa i wtedy ładowarka pokładowa w standardzie ma 3,7 kW, tak jak było w egzemplarzu testowym, czyli potrzeba około 4,5 godziny do 100%, a za 1800 zł można dokupić mocniejszą ładowarkę obsługującą 7,4 kW i wtedy do pełna ładowanie skraca się do lekko ponad 2 godzin. We wszystkich przypadkach mówię tutaj o ładowaniu poprzez kabel typu drugiego. Jeśli ktoś planowałby podłączać gdzieś na mieście 308, to dopłata ma wtedy jakiś sens, przy ładowaniu u siebie w domu moim zdaniem nie. Gdy energii w akumulatorach trochę jest, to dzięki mocnemu silnikowi elektrycznemu można sprawnie przyspieszać bez konieczności budzenia do życia benzyny, również przy prędkościach pozamiejskich. Skutkuje to też oczywiście natychmiastowymi i płynnymi reakcjami typowymi dla elektryków. Gdy energia w akumulatorach się wyczerpie, to auto staje się zwykłą hybrydą i benzyna wygasza się głównie podczas wytracania prędkości czy jej utrzymywania, a podczas przyspieszania silnik spalinowy dosyć wcześnie, ale nie jakoś bardzo, zwłaszcza przy starcie, wkracza do akcji po wciśnięciu gazu. Silnik spalinowy nie zwraca wtedy na siebie zbytnio uwagi, bo czterocylindrowa benzyna 1.6 w Peugeotie 308 jest dobrze wyciszona w kabinie i pod tym kątem mamy wyraźnie lepszą kulturę pracy niż zapewniałaby zwykła hybryda oparta o dosyć warkoczące 1.2. Pod kątem dynamiki w trybie hybrydowym dostaje się naprawdę dobry poziom. Przyspieszając czuje się udział silnika elektrycznego, który trochę reaguje natychmiastowo, ale dalej robotę musi przejąć benzyna i wciskając pedał maksymalnie trochę bardziej trzeba czekać, aż skrzynia zrobi konkretniejszą redukcję, a przy lżejszym przyspieszaniu reakcja jest szybsza. Całościowo ja nie mogłem na dynamikę narzekać bez względu na warunki. Samochód zapewnia też dobrą płynność jazdy, bo siedmiobiegowa skrzynia sprawnie zmienia przełożenie i bez szarpnięć, a też udział mocnego silnika elektrycznego robi swoje. Za to ciekawie przekładnia jest zaprogramowana w trybie sportowym, bo tamte szarpnięcia są duże i czuć przez różnicę względem normalnych ustawień, że taki był po prostu zamysł konstruktorów.
Jest to dosyć zabawne, przyznam, w takim aucie, ale też niegroźne, bo na sporcie z gazem w podłodze i tak nie kusiło mnie, aby tutaj jeździć. Z kolei normalne podróżowanie z wyczerpanymi akumulatorami przekładało się na spalanie w Warszawie w okolicach 5,5 litra na 100 km, na zwykłych drogach poza miastem było to 5,5-6 litrów, a na drogach ekspresowych okolice 7 litrów. Całościowo zatem układ hybrydowy w 308 nie wyróżnia się niczym szczególnym, ale oferuje rozsądne elektryczne parametry. Problemem jest jednak jego cena, bo względem na przykład zwykłej hybrydy wymaga dopłaty aż 22 150 zł, jeszcze windując koszt całego samochodu. Dlatego bardziej zdroworozsądkowym wariantem jest trochę mniej zelektryfikowana benzyna i wtedy 308 SW w wersji GT i z solidnym wyposażeniem można mieć za około 165 tysięcy złotych albo za 1623 zł netto miesięcznie w leasingu operacyjnym w ofercie partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska. Rata taka możliwa jest przy 20% wpłacie własnej, czteroletnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%. Dodatkowo widzowie kanału po wpisaniu uwagi do zamówienia Wahacz Free mogą mieć darmowe dostarczenie wybranego auta. Link do oferty umieściłem w opisie filmu. Bez względu na wersję wyposażeniową, Peugeot 308 oferuje pozytywne wrażenia z jazdy. Duży udział ma w nich malutka kierownica, bo obracanie nią obojętnie czy to w mieście, czy przy wyższych prędkościach jest naprawdę przyjemne, przywodzi na myśl jakieś bardziej wyścigowe auta. Też mamy w testowanym modelu dosyć niewielką siłę wspomagania, gdy jedzie się szybciej, ale nie do przesady i jest ona dobrze dobrana do czułości reakcji, bo auto zachowuje się całkiem żwawo, trochę w stylu modeli o mniejszych gabarytach, co wypada na plus, ale nie jest zarazem nieprzewidywalne na drodze. Zawieszenie podczas ostrzej pokonywanych łuków jest też dosyć sztywne i nie ma problemów z przechyłami. 308 nie jest modelem sportowym, ale zachowuje się na drodze odczuwalnie stabilniej niż wyższe suwy. Jest zarazem rozsądnie miękka, w tym akurat przypadku jednak suwom Peugeota ulega, zatem trzeba wybrać swój priorytet odnośnie właściwości jezdnych. Mnie testowanym modelem podróżowało się bez zarzutu. W mieście niewielka kierownica również się przydaje, bo w połączeniu z obecną także w tych warunkach żwawością reakcji otrzymujemy auto, którym po prostu przyjemnie się manewruje. Na tyle oczywiście, na ile pozwalają gabaryty, bo mamy tutaj jednak do czynienia z dosyć długim samochodem mającym 463 cm długości i 185 cm szerokości, więc kamera cofania na pokładzie zdecydowanie się przydaje. Opcjonalny system kamer 360 stopni też oczywiście miło mieć, zwłaszcza że kamery oferują naprawdę dobrą jakość, ale niekoniecznie bym do niego dopłacał. Wynika to z faktu, że samochód patrząc do przodu da się rozsądnie wyczuć. Z tyłu jest gorzej przez odległość tylnej szyby i fakt, że nie jest ona zbyt duża, no ale dramatu nie ma. Ze wsparciem elektroniki nie czułem się na parkingach jakoś zestresowany.
Na dekoracyjne oświetlenie wnętrza 308 zarezerwowane dla wersji GT składają się LEDowe segmenty na drzwiach, a także na desce rozdzielczej z możliwością wyboru barwy. Jest jedna z 8 przygotowanych przez producenta. Mamy też trochę bardziej rozproszone podświetlenie, na przykład półki na smartfona albo strefy ładującej. Tam zawsze dostaje się biały kolor. Tak samo sytuacja wygląda, jeśli chodzi o podświetlenie instrumentów pokładowych, więc można sobie tutaj zmiksować te dodatki, ale podstawa zawsze jest biała, co jest moim zdaniem rozsądnym posunięciem. Wszystkie przyciski przełączniki doczekały się swojego źródła światła, podświetlone w rozproszony sposób. Są również kieszenie w drzwiach. Jeszcze dopowiem, że po ciemku najlepiej wypada, jest najbardziej odczuwalny efekt 3D na zegarach. Jest to naprawdę ciekawy dodatek. Przednie światła Peugeota 308 mają pionowe segmenty do jazdy dziennej połączone z kierunkowskazami, które mają imitować kształt lwich kłów i faktycznie ze smukłymi światłami głównymi całkiem groźnie to auto wygląda od frontu. Wszędzie tam mamy LEDy, podobnie jak w kierunkowskazach w lusterkach o dosyć dziwnym kształcie unoszącym się do góry. Z tyłu również występuje wyłącznie technologia diodowa. Światła mają ciekawy kształt, który tym razem można by porównać do efektów działania lwich łap. Odejmując już zwierzęcą otoczkę, to 308 po zmroku wygląda moim zdaniem naprawdę dobrze. Sposób działania matrycowych LEDów w 308 opiera się o takie pionowe wycinanie fragmentów wiązki, aby inni kierowcy nie byli oślepiani, a aby zarazem maksymalizowane było doświetlanie reszty drogi, w tym poboczy. Do działania tego rozwiązania w testowanym modelu nie mam zastrzeżeń, ponieważ komputer sprawnie wykrywał inne pojazdy, nawet na dłuższych prostych, i nie zwlekał z tworzeniem świetlnego tunelu, nie wystąpiła też sytuacja, aby jakoś się z tym ogólnie pogubił. Ponadto ilość niezależnie wygaszanych stref nie jest może jakaś rekordowa, ale wystarczająca dla zachowania odpowiedniej precyzji i nieraz bez problemów można dostrzec, jak poszczególne się dezaktywują. Dodając do tego dobrą moc świecenia, dostaje się przydatne i z grubsza bezobsługowe rozwiązanie, które dobrze jest mieć na pokładzie jeżdżąc często po zmroku. I szkoda, że Peugeot oferuje LEDy matrycowe wyłącznie w wersji GT, a w niższych są niedostępne nawet jako opcja. Na tylnej kanapie po ustawieniu przedniego fotela pod siebie, na nogi nie mam dużego zapasu wolnej przestrzeni, ale jednak jakiś bezpieczny jest. Gdyby go jednak nie było, to kolana stykałyby się z twardymi oparciami. Nad głową, pomimo obecności szyberdachu, jest ok, ponieważ w naturalnym ułożeniu moja głowa ląduje tutaj, gdzie już jego osprzęt się kończy i nawet przy mocnym wyprostowaniu się co najwyżej lekko stykam się włosami z podsufitką. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa została wyposażona w rozkładany podłokietnik.
Bagażnik testowanego egzemplarza ma 548 litrów, w hybrydzie plug-in jest on o 60 litrów mniejszy niż w wariantach tylko spalinowych, kufer ma niski próg załadunkowy, duży otwór, a także regularne kształty. Na bocznych ściankach z lewej strony jest niewielka kieszeń w nadkolu, a także haczyk na jakąś torbę. Z kolei z prawej strony mamy ekskluzywnie złącze 12V. Po obu stronach występują dźwignie, dzięki którym można łatwo złożyć oparcia tylnej kanapy. Pod podłogą obecne są jeszcze płytkie przegródki. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń dostaje się przestrzeń z płaską podłogą, oparcie jedynie lekko się unoszą. Podsumowując, Peugeot 308 SW to auto, które nie jest dla kogoś, kto szuka możliwie neutralnego, zachowawczego kombi. W tym modelu dostajemy bowiem wyrazisty wygląd nadwozia, poza tym nieoczywisty i nie będący dla każdego, ale mogący dać sporo dodatkowej frajdy z użytkowania układ kierownicy i zegarów iCockpit, występują także sprawne, chociaż zarazem przekombinowane, jeśli chodzi o jakieś animacje multimedia. No i też taka koncepcja wpływa na to, że nie jest to model najtańszy w swojej klasie. Jeśli ktoś jednak chce mieć takie fundamentalnie rodzinne kombi, ale jednak o ciekawszym charakterze, to 308 jest propozycją wartą rozważenia, bo w tych fundamentach właśnie jest także dobrym samochodem. Ostrożnie podchodziłbym jednak do kwestii hybrydy plug-in, bo mocno winduje ona cenę i trzeba konkretnych scenariuszy codziennego użytkowania, aby jej zakup miał sens. I to wszystko, co przygotowałem o 308. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam Carly z polskiej ofercie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!